Hej, cześć, dzień dobry, witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale PewneBety. No i bez zbędnego przedłużania, od razu przechodzimy sobie do omawiania ostatniego kuponu na Ligę Europy, który niestety nam nie siadł. W Anglii, można powiedzieć, niespodzianka, Slavia Praga wygrywa dwa do zera i awansowuje do kolejnej fazy Ligi Europy. Tam Leicester poległo, no a niestety na kuponie mieliśmy wygraną Anglików i powyżej półtorej bramki w tym spotkaniu. Co prawda wynik się sprawdził, jaki sobie gdzieś tam w głowie obstawiałem, ale sądziłem, że to Anglicy wygrają przynajmniej dwa do zera. Myślałem, że zepną się na to spotkanie i dadzą radę Czechom. Nic bardziej mylnego. No i Leicester przegrało. Jeżeli chodzi o mecz Milan, Milanu z Crveną Zvezdą, tam miałem Milan i powyżej półtorej gola. No i tam również Włosi po męczarniach awansowali do kolejnej fazy. Wynik jeden jeden po tym, jak Milan zremisował dwa do dwóch na serbskiej ziemi, dał Włochom awans. No i dosyć szczęśliwy Milan jest w kolejnej fazie. My natomiast szczęśliwi nie jesteśmy, bo obydwa mecze z kuponu nam nie siadły. Dzisiaj przechodzimy do czwartego progu progresji, co oznacza, że postawimy sobie sto pięćdziesiąt złotych na dzisiejszym kuponiku. No ale zanim to, no to jeszcze konkurs typerski. A spotkanie dzisiaj dla Was do wytypowania to mecz pomiędzy Sevillą a Barceloną i jedyne, co musicie zrobić, aby wygrać pięćdziesiąt złotych bonusów Betclic, to obstawić poprawny wynik tego meczu w komentarzu, do tego dopisać minutę, w której padnie pierwszy gol w tym meczu, no i swój login Betclic. Edytowane komentarze nie są brane pod uwagę, ja Wam życzę powodzenia i trzymam za Was kciuki jak zawsze. No a nowych graczy zachęcam do rejestracji na Betclicu z linku w opisie. Jeżeli podacie kod B E T pięćdziesiąt przy rejestracji, to dostaniecie do pięćdziesięciu złotych zwrotu w przypadku przegranej waszego kuponu. Oferta jest o tyle fajna, że po tym jak dostaniecie te pięćdziesiąt złotych z powrotem, to nie musicie tym dalej obracać, tylko normalnie możecie sobie to wypłacić. Także naprawdę sprawa wygląda elegancko. Aby maksymalnie skorzystać z tej promocji, należy zagrać kupon za pięćdziesiąt siedem złotych, wtedy pełne pięć dyszek w przypadku przegranej wróci do Was na konto, w tych siedmiu złotych ucieka podatek. Ja jeszcze standardowo, zanim przejdziemy do naszego kuponu, zapraszam Was na naszą grupę, link macie do niej w opisie. Jeżeli interesujesz się tematem typowania, bukmacherki i tak dalej, no to ta grupa jest zdecydowanie dla Ciebie, także wbijaj. Przy wejściu do grupy zostanie Ci zadane pytanie. Jeżeli podasz w odpowiedzi na to pytanie login swój na Betclicu, to dostaniesz pięć złotych bonusu, także też taki mały prezencik tam na Was czeka, także zapraszam serdecznie, przypominam link w opisie, a teraz lecimy już z kuponem na dziś. No dobra, Betclic odpalony i jak zapewne wiecie, grają dzisiaj wszystkie najlepsze ligi europejskie, ale my obstawimy sobie dzisiaj topowe mecze, ale z tej drugiej, że tak powiem, półki lig europejskich. I tak oto zaczynamy od spotkania pomiędzy Lokomotiwem Moskwa a C S K A Moskwa. W tych meczach, które sobie tutaj obstawiam, wykorzystam naprawdę całkiem ciekawe i atrakcyjne kursy. Zaczynamy sobie od derbowego spotkania stolicy Rosji i przechodzimy tutaj do zakładów kombinacyjnych. Wybieramy sobie podwójną szansę oraz bramki powyżej, poniżej.
I będziemy sobie tutaj stawiać, moi drodzy, na C S K A Moskwę lub remis i poniżej trzy i pół bramki. Kurs jeden osiemdziesiąt pięć. Jak dla mnie to wydarzenie jest naprawdę prawdopodobne. Yy, Poniżej trzy i pół gola myślę, że w tym meczu powinno paść. Poza tym podbija nam to kurs. Natomiast jeżeli chodzi o to, dlaczego C S K A Moskwa, no to tutaj filozofii jakiejś wielkiej nie ma. Po prostu są wyżej w tabeli, są lepiej dysponowaną drużyną w lidze rosyjskiej w tym sezonie. W ostatnich spotkaniach też radzą sobie lepiej niż Lokomotiv, dlatego mimo że C S K A nie gra na swoim stadionie, no to jest tutaj dla mnie faworytem tego meczu. No i co? Bardzo fajny kurs. To poniżej trzy i pół gola właśnie jeszcze dla podbicia kursu. Miejmy nadzieję, że więcej niż trzy gole w tym meczu nie padną. Dlatego po prostu trzymajmy kciuki, żeby weszło. Jak dla mnie naprawdę stosunek prawdopodobieństwa tego, że to się wydarzy do kursu, jaki tutaj mamy, jest atrakcyjny, więc stąd też taki typ na dzisiaj. No i oczywiście drugi mecz również na dzisiaj, na dwudziestego siódmego lutego, Porto Sporting Lizbona, spotkanie na szczycie w lidze portugalskiej. No i tutaj skusił mnie ten kurs na Sporting, a konkretnie to na jeden z zakładów kombinacyjnych, również na podwójną szansę. A tutaj zagramy sobie podwójną szansę na gości, czyli Sporting lub remis i oczywiście poniżej cztery i pół bramki, nie, nie bójcie się, nie powyżej, poniżej cztery i pół bramki, jeden siedemdziesiąt dwa to jest kurs na to wydarzenie. Poniżej cztery i pół gola, umówmy się, jest na to wielka szansa, no jednak cztery bramki ponad, tu jest dużo, bardzo dużo goli, musiałoby się tam dziać naprawdę wiele, żeby takim wynikiem się to zakończyło. Dlatego poniżej cztery i pół gola, dodatkowo podbija nam to lekko kursik do góry, no i podwójna szansa na Sporting. Dlaczego stawiam na gości? Ano dlatego, że oni jeszcze w lidze portugalskiej w tym roku nie przegrali. Owszem, to jest najprawdopodobniej, najprawdopodobniej ich najtrudniejszy mecz w całym sezonie, bo to jest F C Porto, które jest wiceliderem, to jest wyjazdowe spotkanie, ale no aż szkoda nie skorzystać z takiego kursu na Sporting, na drużynę, która, tak jak już mówiłem, nie przegrała żadnego meczu. Ogólnie kursy e, takie na czysto na to spotkanie są też dosyć ciekawe, aż trzy czterdzieści pięć na Sporting, dwa dziewiętnaście na Porto. Tutaj, tutaj idę w gości jak najbardziej i mam po prostu nadzieję, że podtrzymają swoją serię, która trwa od początku sezonu i nie przegrają tego spotkania. Kto jest faworytem tego meczu? Jednoznacznie ciężko określić, no ale biorąc pod uwagę kursy, to mimo wszystko stosunkowo dużo osób stawia na ten Sporting i próbuje skorzystać z tego, że ten kursik jest taki wysoki. My dzisiaj zachowujemy się zresztą podobnie i mamy nadzieję, że uda nam się zarobić na tych dwóch, jak dla mnie, atrakcyjnych kursach. Łącznie mamy trzy osiemnaście na kuponie, to też jest dosyć wysoko. Zawsze gramy w okolicach trójki, ale jakoś bardzo od niej nie odchodzimy. No i tak jak już mówiłem, sto pięćdziesiąt złotych sobie dzisiaj stawiamy. Suma dwóch ostatnich przegranych kuponów. Przegraliśmy stówkę, przegraliśmy jeszcze wcześniej pięćdziesiąt złotych, także dzisiaj sto pięćdziesiąt złotych wędruje na nasz kupon, aż czterysta dziewiętnaście złotych siedemdziesiąt sześć groszy do wygrania, także prawie czterysta dwadzieścia złotych do wyjęcia. Stawiamy zakład, no i mamy nadzieję, że to wejdzie, a moim zdaniem szansa jest spora. Wiadomo, szansa jest zawsze, no ale miejmy nadzieję, że tym razem po prostu nasza skuteczność będzie odpowiednia, na tyle wystarczająca, żeby ten kupon nam siadł. Także trzymajmy kciuki, a ja tymczasem już Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie pod nim łapkę w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i subskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem najlepiej, żeby niczego nie przegapić i otrzymywać powiadomienia. Tymczasem już Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się na razie, piąteczka, cześć i pa pa!